Siemaneczko, witam Was serdecznie. Na stole mam głowicę dla kolegi Arka. Jest to jeden z moich widzów. Ma plantację truskawek z Zapłońska. Arek, pozdrawiam. Biorę się właśnie za Twoje głowice. No, także zaraz Wam pokażę filmik. To są głowice Ursus Waryński. Będziemy te głowice docierać, zawory. No i sprawdzimy szczelność i wysyłamy do klienta, żeby był zadowolony. No, także zapraszam do oglądania. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak to wygląda, co będziemy robić. O, mamy tutaj głowiczki, nówki, Waryński. No i te głowice będziemy szykować dla Arka. No, tutaj już sobie zdjąłem sprężyny, pozdejmowałem sobie wszystko, talerzyki. No, mam tutaj już jedną przygotowaną, zaraz będziemy ją wkładać na stół i pomalutku będziemy trzeć zaworki. Trochę mi z tym zejdzie, ale przygotujemy, że będzie super zrobione. No, także za chwilę ciąg dalszy. Mamy nową głowicę i możemy sobie zobaczyć, zalałem tutaj, benzyną ekstrakcyjną i proszę sobie zobaczyć, jak pięknie sobie wycieka benzynka. No. O, cyk, proszę bardzo. O, i tak jest z każdą nową głowicą, nie? To jest ostatnia głowica, którą tutaj Arkowi docieram. No. Tutaj już mam głowiczki dotarte, gotowe. Także jeszcze tutaj tą jedną zrobimy i będziemy pakować koledze i wysyłamy. Dobra, teraz tu przetrę. Mam nalane. Widać, widać, jest lustro, jest. Przetrzemy i proszę sobie patrzeć, kiedy będzie wyciekać benzyna. No, jak tylko nalałem benzynę, to od razu zaczęło wyciekać, nie?
O, jest, proszę bardzo. No, także zawory do docierania. No i nowa głowica, nie? Także nie ma reguły, jaki producent. Głowice, zawory trzeba zawsze docierać, bo puszczają po prostu i nie ma o czym gadać. I mamy już dotarte zawory, umyte, wyczyszczone. Tu trzeba pamiętać o bezwzględnej czystości, o wydmuchaniu. Zmywaczem najlepiej przemyć i później ładnie wydmuchać powietrzem, tak samo zawory. O, mamy faski porobione. No, elegancko tutaj. No i teraz tak, prowadnicę też trzeba przedmuchać tam zmywaczem i potem powietrzem wydmuchać. I tutaj przy montażu trzonki zaworów smarujemy olejem delikatnie, no i wkładamy, zakładamy sprężyny i po temacie. No i zaraz będziemy sprawdzać szczelność tych zaworów. Już mamy powkładane zaworki na oliwkę, ładnie tutaj pięknie pracują, ależ pięknie spasowane są normalnie te prowadnice z zaworkami w Ursusie, naprawdę super. O, tu widać grawer Ursusa na zaworze, pięknie. Naprawdę powiem Wam, że elegancko, no w ogóle niewyczuwalny jest luz, no są tak pięknie spasowane prowadnice, naprawdę Ursus tu się postarał, jeżeli chodzi o ten. Także głowice pierwszej sort. Je się zawory tylko trzeba dotrzeć w nich i to są bardzo fajne głowice. No dobra. Zakładam teraz, tutaj mam już sprężynki przygotowane, zaraz tutaj smalczyku troszkę na zameczki, żeby mi nie pospadały i będziemy montować. Mam już zalane wszystkie głowice. Tak, tutaj zawory wydechowe i już to trwa jakieś, ja wiem, 8 minut. Ani jeden nie puszcza po dotarciu zaworów. Bardzo ładnie. Tak ma być. No. A pamiętacie, A pamiętacie, jak było podczas kiedy zalałem głowicę, która przychodzi taka prosto z kartonu wyjęta, nie? Od razu zawory puszczają tam powiedzmy po 10 sekundach czy po 5 sekundach leci już ciecz, nie? No, bardzo ładnie, wszystko ładnie szczelne, trzyma. Dobra, odwracamy, zlewamy, odwracamy i zalewamy ssące. Mamy zalane ssące. Widać? Widać. Mamy zalane ssące i sobie czekamy, już 4 minuty minęły, ale tutaj nic nie widać, suchutko. Tak samo tutaj, tak samo tutaj i tak samo tutaj. Na nigrama. Także głowiczki super, teraz w 100% są kwalitet, nie? Można je montować. Arek będzie zadowolony. No i tym oto sposobem mamy już gotowe głowice dotarte. Z tego miejsca chciałbym pozdrowić Arka. Arek, dużo zdrówka, wszystkiego dobrego, żeby Ci te głowice służyły. Mam nadzieję, że pomogłem Ci w ten sposób, docierając te zawory, żebyś miał 100% pewności, że tam jest wszystko szczelne i że ten silnik będzie pracował tak, jak powinien. Arek, pozdrowienia jeszcze raz dla Ciebie, dla całej Twojej rodziny. Arek z Zapłońska. Arek zajmuje się plantacją truskawek, także mam nadzieję, że jak kiedyś będziesz tutaj w Dolnym Śląsku, to mi przywieziesz koszyczek truskawek. Także wszystkiego dobrego tam dla Arka z Zapłońska, co ma truskawki. Cześć, pozdrawiam. No, a tutaj teraz tak pokazać Wam chciałem, że o, mam tutaj głowicę od C330 i co, no prowadnice do wymiany, zawory będą też nowe, gniazda będziemy robić, no i sprawdzimy płaszczyznę, ewentualnie względnie planować, ale już tak wstępnie sobie przyłożyłem, to widzę, że w miarę to jest ok ta głowica. No więc już następna głowica, te schodzą, a już następna głowica weszła. No i pomalutku będziemy ją ogarniać na przyszły tydzień. Także dziękuję Wam za uwagę. Was też również chcę pozdrowić wszystkich, którzy mnie oglądacie, komentujecie. Zapraszam do komentowania, do wymiany uwag też Waszych opinii. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka dla Was. Pozdrawiam, cześć, Przemo.